<laughs> Cześć, dobry wieczór i dobry świt. <laughs> Z tej strony Vuhaj oraz Blacklizer.
Siema.
I tym razem zrobiliśmy coś innego, tak w tle słychać jakiegoś człowieka. I będziemy grali w ogrody i cmentarze. Taki ciekawy tryb, zobaczycie sami, na czym to polega, bo jest dosyć fajny. Dobra, mamy tutaj kaktusa, którym ostatnio grałem, Sunflowera, który jest medykiem, Chompera, który jest Chomperem.
Asasynem. <laughs> Ja bym go nazwał asasynem.
<laughs> Asasyn. Tak, asasyn. <laughs> I mamy Peashootera. I który mam zagrać? Może Sunflowerem. Dobra, będę grał Sunflowerem. To jest medyk. To jest pani Kasia, powiedzmy, roślin. Lecimy. O, tu jest filmik z New Ability, bo ostatnio dostałem. To są super rzeczy. Dobra, nie będę mówił, że wiem, o co chodzi. <laughs> No i lecimy. Polega to na tym, że jak jesteśmy roślinami, musimy bronić punkty, tak żeby zombiaki nie zdobyły w określonym czasie tych punktów. Jak jesteśmy zombiakami, musimy te punkty zdobywać. Bajer polega na tym, że jak jestem medykiem, to wciskam jeden i mam taki perk, który leczy konkretne osoby. Sobie wybieram na przykład, a tego wyleczę teraz. A później, a tego wyleczę. Mam także super laser pod dwójką. Niestety siebie leczyć nie mogę. No lecz. Siebie leczyć nie mogę i pod trójką właśnie te słoneczka. O, na przykład tu. O. Umarłem. Profesorek mnie zabił. O, to jest Amokafe, który mnie cały czas gnębi w tej grze. Mam tu trik, ale dobra, pozwolę się wyleczyć, żeby ktoś miał jakieś tam bajery z tego powodu. Bo to jest jednak pomocne. Gdzie jesteś? W ogóle grasz cały czas Chomperem?
Tak.
Okej.
Właśnie zabiłem kogoś. Chciałem przeładować Chompera, ale no nie.
Dobra, ziomka leczyłem, ale umarł podczas leczenia. Pacjent nie przeżył, profesorze. O nie, o nie, o nie, o nie.
Profesorowie mi ciągle uciekają. O, zginąłem. Dobrze. Ktoś mnie leczy?
Dobra, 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 dobra.
Leczy?
Spróbuję wyleczyć na razie Chompera, to ty chyba ty.
O, super. Dzięki. Tak.
Ej, tego trzeba zabić.
Oj, mało życia, mam 9 znowu. Spróbuję kaktusa wyleczyć w tym wszystkim.
Ja też kaktusa wyleczyłem nawet, nie?
O. Dobra, leczę kaktusa. Chociaż... O, trumna mnie, czy Toj Toj zabił od tyłu.
Kurde, zabił mnie typ.
<laughs> O, Toj Toj mnie zabił. <laughs>
Ktoś mnie uleczy? Cholera, ile oni punktów już, znaczy w sensie progres jaki wielki mają.
Mają, mają, ale szybko, szybko. Kurde, co ich tak dużo, tak dużo tam.
Nie.
Co ty? Ej, my mamy jakiegoś piszytera, który kampi z tyłu, ja pierdzielę.
Kurde, ej, zakopałem się w ziemi i tak zginąłem. Bez sensu. Kurde, słabo. Zdobyli nam ten punkt, nie?
Oj, oberwałem, oberwałem. Zamień się w laser. Nie wiem, jak mogę laserować w nocy, ale działa. Oj, i to jest trutka, to co tu widzicie, i to zabija. To jest niezdrowe i w ogóle. Powinni tego zabronić z rozkazu Ministerstwa Zdrowia. To, co mnie zabiło, to jest chyba Soldier Shooter. Tak się nazywa ta postać zombiaka. Musimy bronić kolejnego punktu. Punktów jest 7. Jeśli przynajmniej większość...
Wiesz, że 7?
Słucham?
Zależy od mapy.
A no faktycznie, bo potrafi być 8?
Nie, potrafi być nawet 5.
5 nie pamiętam.
Była taka bardzo króciutka, tak gdzie na końcu było turlanie dropsa.
A to nie pamiętam akurat. Tej. Chodź tu, ziomek.
Ty byłeś zombiakiem, a ja byłem all-starem. Ty, kurde, ty byłeś all-starem, zombiakiem, a ja byłem chomperem.
A może... A, możliwe. O, tego będę leczył. Trójeczka.
Zaczomperowałem się, ale
Oj, oj, oj. Oberwałem.
kurczę, coś mi nie idzie, coś mi nie idzie.
No słoneczniku! Nie chciałeś, żebym cię leczył?
Proszę mnie leczyć, proszę mnie leczyć, ja tu leżę.
Ja nie mogę niestety, bo ja leczę tego gościa, co atakuje. Muszę niestety pilnować się.
Nie wiem, czy my obronimy ten punkt.
Też nie wiem.
Straszna zadyma jest.
Na razie Sunflowera bronię.
No i super. I dopiero co przyszedłem na punkt, już zginąłem. Jest! Dobra, ktoś mnie leczy.
Jestem panem laserem. No, gincie, zombiaki. Ale mnie dorwali. Sporo na ich nazbierałem, ale żadnego nie zabiłem. Słabo.
<laughs> Coś czuję, że my to szybko przerąbiamy. O, to są właśnie te rzeczy konsumowane, o których wcześniej mówiłem. I wybieramy sobie różne roślinki. W tym przypadku roślinki, jak jesteśmy zombiakami, różne rodzaje zombiaków. Mogę na przykład lodowego. I tutaj lodowy. Kto pierwszy, ten lepszy z zombiaków, nie? Więc to tam akurat to. Chodź zombiaczko, co zombiaczko, roślinko. Ja ciebie uzdrowię. To jest kolega słonecznik, taki jak ja. Ale widzę, że tam jest jakieś zło. Aj. Jak to bywa, healerzy są dosyć bardzo podatni na ołów przeciwnika. <laughs>
Ja nie wiem, czy oni to na pewno ołowiem strzelają.
Ja nie wiem, nasionami. Zombiaki to pewnie flakami strzelają. Tak mi się wydaje. To jest ten punkt, który ostatnio bardzo ładnie zdobywałem.
No wydaje mi się, że sam jestem na punkcie, nie? Bo po prostu jestem otoczony przez zombiaków.
Coś mi się zdaje, że to będzie moja najgorsza runda dzisiaj. Bo dostaję niezłe baty pomimo tego, że się staram. Może...
W ogóle to jest jakaś masakra.
No. Poprzednia runda była piękna, ale dla nas, przeciwnicy mnie...
I znowu nam, zobacz, od razu nam przejęli punkt. Ja nie wiem, mi się wydaje, że nikogo nie ma. Serio, że ja gram sam.
Nie, no ja też mam takie wrażenie, że dosyć samotna jest ta rozgrywka. No, gin.
Ale muzyczka jest świetna po prostu, jak się przysłuchacie, jak stoisz w środku tego pola, którego masz bronić, to jest taka wesoła.
Co to ma być? Co to? Jak się... Ile on ma <laughs> Ile on ma życia?
To.
Ile? Toj, toj. Ja pierdzielę, tyle w niego władowałem, a mi pokazało, że miał 75. Jak mnie zabił. O, zabiłem chyba. Nie. Ktoś ściągnął killa.
Kurde, strzelają ze wszystkich stron.
Ty, może ty jesteś zombiakiem, a o tym nie wiesz.
Zginąłem.
Dobra, roślinka moja. Zabiłem zombiaczka. O Jezu! No, zgarniamy za healing, to jest fajne. Tego, tego, tego!
Kurczę, kurczę mać.
Coś tam wybuchło, panie. Ściągamy się, szybko.
Kurczaczek.
Nie. Zockwave mnie ściągnął. <laughs> Kurde.
Jest dużo.
Ale panie, przerąbiemy to.
Kurde, to jest ich armia po prostu.
Przerąbiemy. Nie, wiesz, jednego zabijesz, wyrasta kilku. Jak u Rusków. Szybko rośliny, zamrażaj. No i coś mnie dziabło. Ale, ej, fajny All Stars. Chcę mieć maskę tego Jasona.
Nie widziałem, no.
Z...
Dosyć często mnie zabijał.
Ha, mnie pierwszy raz.
Ej, no, coś mi nie idzie zaraz chomperem i to mocno.
Może tobie idzie. Ale przeciwnicy po prostu są tak dobrzy.
Chomper się... No, ale...
Uciekaj, uciekaj, synek. Uciekaj.
Kurde, są tu All-Starzy, ale nie używają tych.
No, czego?
Nie. Tych tarcz swoich, a ja muszę zniszczyć jeszcze jedną taką tarczę. Jak ja gram All-Starem, to co chwilę sypałem tymi tarczami.
Ha, zginął, ale nie ode mnie. Respawnuj, proszę. Proszę, oszczędź mi wstydu. <laughs> O nie. Ej, ale może przynajmniej pokażemy, jaka jest końcowa scena, co? <laughs> Może nie z tej perspektywy, co widzieliśmy ostatnio, ale...
O! Ej, przez dym strzelają, mnie zabili, w ogóle nie wiem, co to auto.
A ja też strzelam przez dym, wiesz, i to pomaga.
No dobra, ale wiesz, podszedłem, a on i tak mnie zabił. Nie wiem, normalnie auto im.
Wow. Skąd? Skąd? Proszę mi pokaż. A, z tego dachu co była roślinka. Myślałem, że tam po prostu... Po prostu był ktoś. Ej, ta roślinka rusza ustami. Lol? Ej, ona się rusza pośmiertnie, lol. Znaczy, może nie do końca pośmiertnie.
Znowu widzę, że jest jakaś masakra.
Jest, proszę pana. Ej, ten All Stars jest ślepy, czy co? Ej, ja tu jestem! No nie, to jest... <laughs> Jaka zniewaga! Jaka zniewaga ze strony All Stars! No nie, zniewaga, proszę pana, tak... Ta zniewaga krwi wymaga.
Już mają kolejny punkt.
Chodź, chodź. Ej, czemu ja go...
Ale ten All Stars.
Ja chciałem go zabić, ziom. Nie, nie mają punktu, zabiłem tego All Starsa. To znaczy nie zabiłem go, ale...
No nie, ale dobra, oni mają 3 minuty. Więc powiem ci, że...
Ale prawie jakbym go zabił.
O, leczysz mnie. Dzięki.
Proszę. Prawie jakbym go zabił. Au. Ktoś rakietą napierdzielił, proszę pana. Ja mogę leczyć jak coś. Au. Już nie mogę, bo zginąłem. O, doktorek mnie zabił.
No już przejęli.
Ta, widzę właśnie. Defend the pool, yo. <laughs> Bekę mam z tego typa.
Ej, już są na punkcie, nie? Ledwo się zdążyłem zrespawnować.
No widzę, widzę, widzę. Doktorek był. A to jest doktorek cały czas. Jak mnie zabił? Jakiś jeszcze inny. 4-0. Ja pierdzielę, ale się... Nie wiem, ta runda jest masakryczna po prostu.
No, napór ich jest okropny.
Nie wiem, kogoś leczę, niech mu będzie. Au, au, umieram, umieram. 12 zdrowia. Nie. Dziękujemy panu Soldierowi za piękny strzał. O, i został zjedzony. Pyk. O, ej, jaka chmura, ja pierdzielę. Idę cię leczyć. Idę cię, kolego, leczyć. Idę cię już leczę. A, ktoś się leczy. Ech.
Nie uleczy?
Jestem taki nieprzydatny. O. Kaktusa będę leczył.
Proszę mnie leczyć, jestem na punkcie. Czemu nikogo nie ma?
Na punkcie? Idę, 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 idę.
Czemu nikogo nie ma na punkcie?
Idziemy do ciebie. Jestem na linii frontu.
Ki?
Udało się. Uważaj z tyłu.
Wiem.
Kochana sofa. Przepiękny nick. Powiem tak. Przepiękny. Hop. Co czytujesz? Gdzie jest ten zombiak?
No i znowu, nie wiem, serio, mi się wydaje, że nikt nie gra. Że ja nie wiem, co oni robią. Nie wiedzą chyba, o co chodzi w tym trybie.
Możliwe, ale no trudno się mówi, nie?
Nie, serio, współpraca jest tragiczna.
Trzeba grać tak, jak się gra najlepiej. No nie, gościu, mógłbyś mnie wyleczyć, skoro mnie już zacząłeś leczyć. Da?
Ej, czy ja dobrze widzę? Czy ty masz jednego killa tylko? Znaczy, ja wiem, że ty jesteś...
No mam jednego killa.
Wiem, że jesteś medykiem, ale jednak strzelasz.
Nie no, strzelam, ale powiem ci, że to jest masakra, bo ja się staram bardziej leczyć teraz, niż strzelać. Powiem tylko, że cały czas strzelam, bo ten karabin maszynowy, co ja mam?
To można sobie, wiesz, zrobić. Wiesz, co można nim sobie.
Wiem.
No.
Ale za to możesz się okopać i mieć tego dobrego...
Mogę, ale niestety nie było żadnej miejscówy takiej. Tam jest ziomek.
Fajnie, że zabił mnie własny ziemniak, nie?
No właśnie to jest głupie, że własne ziemniaki zabijają. O, właśnie mnie zabił. <laughs> Własny ziemniak, jak to brzmi. Własny ziemniak. Rodzony.
Z matki. Prababki.
Tak. Z matki prababki ziemniaczanej.
Gdzie jest ten punkt obrony? A tu! Ja tak chodzę, chodzę.
No. Ja się zarejestrowałem przy bramie. Ej, coś mnie tu... Ja pierdzielę, jak oni mnie... Jak on mnie... Faktycznie tam jest kamperska jakaś... Ale jak on tam wszedł?
Pamiętaj, trzeba sadzić donicę, trzeba sadzić donicę.
A, no ja teraz nie sadzę. Ej, wszedł! Ej, jak on nieśmiertelny był?
Skąd oni się biorą?
Ja widzę tu zombiaka. A nie, to jest kaktus. A ty co? Ej, faktycznie może mogę nie ogarniać trybu. Mogą, mogą. Czemu oni nie przychodzą?
Nie.
Może nie mogą przejść. <laughs> Ziemniaków. No w końcu to zombiaki, tak? O co?
Trudne. Level ziemniak.
Coś się za... <laughs> Level ziemniak. Ej, ja tam idę, co? O, jest tu ziemniak. Ej, co mówię? Ten, zombiak. O, zginął. Zaczęli przychodzić.
Wiem. Jednego zabiłem. Drugiego zabijam. Zabiłem. Kurde. Ej, no ile ich? Kurczę, ja tylko odszedłem na chwilę, dwóch zabiłem, a i co już? Dwóch weszło?
Lol. Dobra, leczymy, leczymy. Kwiatek rzucam.
Mamy strasznie dziurawą obronę. Normalnie jak polska reprezentacja.
A może z Polakami gramy, co?
O, i ten się wbije, już to widzę po prostu. No.
Nie.
Nie. Uff. Po prostu już widziałem, jak on tutaj...
Nie, nie, tutaj w kilku strzelaliśmy, powiem ci.
Coś im pomoże. Błagam, ulecz mnie.
Gdzie jesteś? To ty tam leżysz?
No.
To idę, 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 idę.
Na posiadłości. O, no.
Dobra, przeżyłeś.
Dzięki.
Roślina, proszę.
O, przegraliśmy.
Nie. Przeszli wszyscy?
No.
Jak? Tylko odeszłem na chwilę. Ale zobaczycie przynajmniej. O, zombiaki wygrywają, pomnik się niszczy, dobranoc. Ej, ale roślina była na tym, na mostku.
No bo ktoś sobie tam wszedł.
A.
No, ale było blisko.
Było blisko. O, to jeszcze, wiesz co? Jeszcze pokażę pakiety.
Mhm. Okej.
Mam 33 tysiące.
Okay.
Mam 3. I dostałem pakiet darmowy.
18. Ej, byłeś, wiesz, że jesteś Hillmasterem?
No co ty?
Dostałeś szpilkę Hillmastera, no.
Ja jestem najlepszym master. Dobra. Kupuję coś za... O, super premium paka kupię. Tym razem. Zombiaka. O. Zobaczymy. Kawałek do kaktusa, kawałek do kaktusa inny, ultra tackle, jakieś, o, dostałem to i to ja. I inne takie bajery. To są jakieś konsumy.
Dostałeś to i to ja?
No, fajnie, nie? Dobra.
No ci powiem, co ja dostałem. Ja dostałem a, znowu jakiś charakterystykę 2 na 5. O, dostałem nowy ten.
O.
Umiejętność dla Chompera alternatywną.
O, no.
Pułapkę. Więcej wrażeń.
Dobra. To ja myślę, że tu kończymy. Dzięki w takim razie i do zobaczenia w następnym materiale.
Tak. Dokładnie.
Cześć!
Na razie.